Bierzemy te 25 miliardów szekli, które...
Może być okiem tygrysa, ale Naftali Bennett chce też, żeby izraelscy rezerwiści dostawali wynagrodzenie za dreszcz walki. Były premier Izraela, przygotowując się do wyborów w tym roku, ogłosił swój plan w tym tygodniu. Podnieść świadczenia dla Izraelczyków po setkach dni służby rezerwowej w czasie wojny.
Bennett mówi, że pieniądze trafiały do ultraortodoksyjnych, którzy nie służą w wojsku.
Teraz trafią do rezerwistów, którzy służą.
To nie jest jakiś mały dodatek, panie i panowie. To nie jest jakiś mały dodatek. To nie jest jakiś weekend w hotelu. To jest przełom, który zasadniczo zmienia twoje życie, twoją przyszłość, twoją rodzinę. Walczysz o swój dom.
Dostaniesz dom.
Milion szekli na zakup pierwszego mieszkania, darmowe studia, bezpłatne żłobki i przedszkola, a nawet 50% zniżki na prąd i wodę. Krytycy uważają, że to za drogie i kraj nie stać na te świadczenia.
To wszystko, co trzeba zrobić.
Bennett uważa, że wystarczy zrezygnować z dochodów ze sprzedaży ziemi państwowej.
Ale to też są pieniądze.
Więc skąd wezmą się pieniądze?
Przyjaciele, pieniądze są. Przez pół roku pracowałem nad ustawą o członkach służby z doradcami z budżetu i Ministerstwa Mieszkalnictwa. Oni doskonale wiedzą, gdzie są te miliardy. Teraz są źródła.
Skupienie na poborze Karedim mogłoby przynieść Bennettowi znaczne korzyści polityczne. Ta kwestia budzi emocje i dzieli społeczeństwo. Wielu zwolenników koalicji sprzeciwia się premierowi Benjaminowi Netanyahu w tej sprawie. Bennett może oprzeć kampanię wyborczą na tej kwestii, wprowadzić podział na prawicy i spróbować przyciągnąć wyborców do swojego bloku.